Na sam początek chciałbym wam życzyć szczęśliwego nowego roku oraz właśnie, żebyście złapali różne sukcesy, żeby wszystko, co mieliście do dokończenia, żeby wam się udało w przyszłym roku, a także wasze wymarzone cele. Tak, bo dzisiaj mamy trzydziestego pierwszego grudnia, koniec, Sylwester i możecie zresztą zobaczyć teraz krótkiego vloga z poprzednich trzech lat sylwestrowych, które narywałem.
To ładne.
Hej, z tej strony Damian, witam w kolejnym vlogu na moim kanale, takim informacyjnym i dzisiaj poruszymy temat podsumowania roku, a także dlaczego nie było filmu, więc zapraszam do oglądania.
Ja pierdykam. Już gaszą go, gaszą. Ty chyba się sam... Albo śmietnik, albo samochód się zajarał.
No bo tam jest samochód.
Tam jest samochód.
Tam są samochody.
No!
Dlatego ja samochód zostawiłam.
Ta, bo to się mogło w moment z- zajarać przecież, nie?
I chciałbym wam po pierwsze przeprosić, że nie było filmów, bo w ostatnim czasie po prostu miałem problemy i to bardzo duże. Zresztą kto jest na Discordzie, ten powinien wiedzieć, co się działo, a szczególnie znajomi, którzy bardzo mnie w tym czasie wspierali, więc wam bardzo za to dziękuję. Zacznijmy od problemu związanego z właśnie z brakiem aktywności na kanale. Sytuacja wygląda tak, że nagrałem dużo materiałów, i które po prostu zgubiłem dziś na dysku, jakby zrobiłem spory chaos, plus kombinowałem z inną serią, to też mnie troszeczkę jakby rozstroiło z tym, z tym wszystkim. Później była ta sprawa z G T A trzy Definitive, co też nie wyszło, znowu tutaj jakieś inne afery, jakieś inne pierdoły i to wszystko skumulowało się tak po prostu, że nie miałem ochoty patrzeć na, na montaż po prostu, bo zwyczajnie mówiąc wolałem się skupić na studiach, wolałem się skupić na własnym zdrowiu tak naprawdę, aczkolwiek sam, jak to znajomi mówią, zrób sobie tydzień przerwy, bo ciągle, ciągle coś ci nie wychodzi i ciągle się irytujesz i ciągle coś od, odwalasz. No, niestety, ale chcę, szczególnie tego, przepraszam Maciek, ale chcę kontynuować kanał, zrobić daily, chcę po prostu, żeby ten kanał się rozwijał, a nie żeby stał w miejscu, bo w tym momencie stoi w miejscu i no szczególnie, że spadł ostatnio pięć subów w dół, aktywność też na nim trochę spadła, wyświetlenia zobaczymy jakie będą, bo po jednej przerwie jeszcze to się trzymało, ale po dwóch przerwach, kurczę, może być ciężko. Więc ja podejrzewam, że styczeń może być ciężkim miesiącem, a później módlmy się, żeby to się wyklarowało w miarę.
W ostatnim czasie też kombinuję nieco z zmianą stylu montażu, bo e, obecne narywki, obecne sprawy zajmują tyle miejsca, że szkoda gadać. Już zresztą teraz mam zapełniony dwudziestoterabajtowy dysk, co troszeczkę mnie paraliżuje, nie oszukujmy się, bo muszę coś zrobić z tym miejscem na dysku, a z drugiej strony chcę narywać więcej i więcej i więcej i pewnie jeden ziom powie, a kup nowy se dysk. No. Tylko problem w tym, że jakbym miał kupić dysk, to już bym wolał kupić duży dysk, czyli na przykład taki dwudziestoterabajtowy, a taki kosztuje około dwóch tysięcy, a hajsu nie chcę wydawać ze względu na to, że odkładam kasę na nowy komputer, to co już zresztą wam zapowiadałem pół roku temu, teraz powoli staje się realium. Za tydzień czasu będzie dokładne info o R T X pięćdziesiąt dziewięćdziesiąt, jaka będzie cena M S R P oraz ile będzie kosztować na rynku polskim. Jeżeli będzie kosztować czternaście tysięcy, to ja mam zwyczajnie mówiąc przerąbane. Tak więc co? Odkładam kasę, będę działał na dual P C setupie, narywać będę też osobne źródła audio, też w tym wypadku będę eksperymentował z jakością oraz nagraniem tych odcinków, bo na start chciałbym ruszyć Austrię na Age'u, Age'u trójce, tylko po to, żeby coś zrobić ciekawszego, żeby coś ogarnąć. Powiem wam szczerze, że kurde, nawet nie wiem co mam powiedzieć, bo jakby ten vlog narywam totalnie spontanicznie. Niby mam jakiś plan, niby wiem co mam powiedzieć, ale z drugiej strony nie chcę wyjść na robotycznego, ro, robotycznego człowieka, który czyta tylko z kartki, powiedzmy. Mam niby jakąś ściągę, ale jej prawie w ogóle nie korzystam. No dobra, w sumie skupmy się na seriach. Tak, chciałbym narać odcinki z Age'a, żeby coś było, Geometry Dasha oraz, tak jak obiecałem Mik Mikiemu właśnie, żeby narać Sea of Police, bo to też jest seria, która warto by było narać, dokończyć w końcu, bo ciągniemy ją zwyczajnie za długo. A przy okazji plan jest, żeby ruszyć z serią z The Foresta, a także z serią z G T New Horizons. I jeżeli wystartuje z G T, G T Newha, no to seria może mieć nawet tysiąc odcinków, nie oszukujmy się. Jeżeli dobrze, nie no, pięćset na pewno, ale czy tysiąc zobaczymy. Jedno wiem, że seria będzie długa, seria będzie zaawansowana, ale też powinna też przyciągnąć dużą uwagę na kanale, ponieważ ta paczka jest jedną z bardziej oglądanych paczek, popularnie, popularniejszych, więc zobaczymy. Jakby widziałem dwie osoby, które narywały tę paczkę. Ene, który się poddał chyba po, po pierwszych dwóch rozdziałach oraz tam chyba mister C chyba narał dwa odcinki i się poddał. No ewentualnie może ktoś jeszcze z Polski tam coś narywał, ale jakby nie, nie było aż tak bardzo słychać po, po tym. Głównie za granicą, czyli Rosja jest na jedyny twórca, dw-, dwóch, trzech twórców jest na właśnie yy, język po, po angielsku. Jakiś twórca z His- Hiszpanii też jest oraz coś tam chyba z Turcji było, ale mogę, mogę się mylić. Zresztą chciałbym coś zrobić takiego polskiego, że po prostu po polsku narywam i tłumaczę, jak grać tą paczkę, co trzeba zrobić, a także inne analizy. Ale również chcę trochę zmienić styl montażu, bo obecny montaż po prostu gramy, gadamy, gramy, gadamy, gramy, gadamy. W tym wypadku chciałbym może dodać jakieś trochę montaży, przejść, może jakieś Time, timestampów, bo to timelapse nie, że, że nie będzie tak, że przyspieszam wideo i koniec, tylko timestamp to, to jest coś na zasadzie u, urywki jakiejś przykładowo podróży zmontowane w rytm muzyki. I myślę, że to by było dosyć fajne. Dosyć fajna alternatywa na kanał, jakby wrócić do tego starego stylu montowania, co kiedyś montowałem, tylko wiadomo w nieco lepszym, odświeżonym stylu. Yy, I teraz pytanie, co z czasem? Hmm. Tu może być kiepsko, bo zbliża się powoli koniec semestru trzeciego, a im bliżej, im bliżej do lipca, tym gorzej. Po pierwsze zakup komputera, po drugie właśnie obrona magistra, a po trzecie pierwsza realna praca. Jakby ktoś się zastanawiał, czy, przy czym będę robił, nie, to nie będzie praca typu, typu jakaś kasa, typu jakiś McDonald's albo coś. Nie. Od października tego e, następnego roku ruszę z pierwszą pracą, będzie to praca wykładowcy. Dokładnie. Dostałem propozycję na mojej własnej uczelni, czy by nie zostać wykładowcą przedmiotu Level Design. Tak więc pomyślałem sobie, kurde, czemu by nie spróbować? Fajnie by było, bo tym bardziej, że się trochę interesuję tą tematyką, więc pomyślałem, że to nie będzie niegłupi pomysł i fajnie by było to ogarnąć. Tak więc to zrobię, ale pierw dostałem warunek, żeby ukończyć magistra. A przy okazji myślę, że jak będę pracował jako wykładowca, to przy okazji zrobię sobie doktorat. Kolejne cztery lata nauki, ale przynajmniej będę potem miał wyższy tytuł, dokładnie. Jeszcze nie wiem, na jakim kierunku pójdę. Może psychologia, może chociaż ostatnio psychologia to bardziej w przeciwnym kierunku mi idzie, ale dobra, szczegół. Pomyślałem właśnie, czy by nie pójść na jakiś kierunek albo z grafiką związany, albo z informatyką, albo właśnie, jeżeli otworzą w ogóle, kontynuować po prostu game arta i tyle. Więc zobaczymy. Tak, wspomniałem już o studiach, wspomniałem już o, myślę właśnie z narywką najbliższą, ale pytanie do widzów właśnie, pytanie do was. Co byście chcieli zobaczyć na kanale, bo tak, od do tej pory była Seaopoly seria, Geometry Dash, Age of History dwa, Age of History trzy. Planowany jest y, Sons of the Forest, The Forest prędzej oczywiście będzie publikowany, a także, także seria z paczki G T New Horizons. Ale w międzyczasie bym może zorał jakąś inną paczkę, taką typowo pod solo, żeby był, żeby był taki powiedzmy dopełniacz serii, a także ewentualnie może jakieś inne gierki byście chcieli zobaczyć, bo ofer, mogę zaoferować jeszcze Terrarię, Don't Starve'a, mogę zaoferować e, Subnautikę, e, Rafta, z tych gierek takich survivalowych. Ze strategicznych oczywiście pojawiały się propozycje, żeby zagrać e, w Hoja, a także Europkę Universalis, to też bym chciał ograć. No i poza tym myślę, czy, myślę, myślałem nad takimi gierkami przeglądarkowymi. Ostatnio też trafiłem na fajny serwer prywatny S F Game, S F Game, czyli Shakes and Fidget, bodajże to się czytało. Właśnie w tym wypadku jest to Pandora S F. Fajnie by było to ograć, zdobyć może jakiś ranking, zobaczymy. Bo pamiętam, w Avalonie byłem chyba top cztery? Top trzy chyba? Chyba, chyba, chyba. Coś, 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 coś kiedyś, coś, coś tam, coś tam kiedyś biło Jakieś dzwony, nie dzwony, ale nie wiadomo co tam było, ale dobra. Jeżeli możecie słyszeć po moim głosie, jestem trochę wykończony, ale to spokojnie, to jeszcze, jeszcze przede mną sporo rzeczy. Chcę nagrać dziesięć filmów i zmontować je, stopniowo je wrzucać, a w międzyczasie albo ogarnąć porządki na dysku, żeby w końcu zwolnić ten dysk, albo po prostu odpocząć i dosłownie odciąć się od internetu, odciąć się od komputera i zwyczajnie mówiąc zająć się tylko swoim własnym zdrowiem. Tak mnie prosili znajomi, żebym to zrobił, więc y, chyba tak, chyba tak zrobię. Kurde, ale chaotycznie gadam. Też nowy rok to jest takim trochę resetem, bym powiedział, bo nie oszukujmy się, że do tej pory robiliśmy, zrobiłem kilka błędów, a teraz jakby ruszamy z czystą kartą, bo część osób zapomniała o tym kanale i podejrzewam właśnie, że w sumie zobaczymy, ile w ogóle osób będzie oglądało to, bo ja, ja podejrzewam, że na start zrobimy niewiele, ale jeżeli ruszymy z daily, to może YouTube przypomni sobie o moim kanale i może, może tego, może wrócimy do statystyk powyżej, powyżej stówy. Fajnie by było, tym bardziej, że content zostawiamy taki, jaki jest, a inne contenty zostawię na inne kanały, które w przyszłości ruszę. Jakby planowałem ruszyć z drugim kanałem pierwszego stycznia, ale sorry, nie dam rady, po prostu nie jestem w stanie wyrobić studiów, obowiązków i kanału jednego jednocześnie. Myślę, że dopiero na spokojnie po, po obronie magistra dopiero właśnie ruszę z drugim kanałem let's playowym. Przy okazji szykujmy się na premierę G T A sześć, Wiedźmina cztery, nowego Dying Lighta, The Beast, więc myślę, że te, te gierki z chęcią bym narał. Prędzej oczywiście naram y, pozostałe G T A, prędzej też naram właśnie oba Dying Lighty, tym bardziej wszyscy, całą trylogię Wiedźmina też bym chciał ograć, Cyberpunka chciałbym ograć i wiele, wiele innych tytułów, które posiadam właśnie na kanale. A co do gier typowo sieciowych, typowo skill, skill base, chciałbym z wyjątkiem właśnie Geometry Dasha, chociaż Geometry Dash nie jest aż tak sieciowy. Ostatnio była modyfikacja z multiplayerem, ale ja tu bardziej mówię o takich e-sportowych tytułach, właśnie mi chodzi. To chciałbym je zrobić też na trzecim osobnym kanale. Czyli cały Counter-Strike, Valorant, Trackmania, World of Tanks, nie wiem, co tam jeszcze było, Overwatch, Dota, LoL, kody różne, różnej maści, czyli Call of Duty. Te gierki chciałbym ograć, no i Fortnite, wiadomo, Fortnite i Rust jeszcze tam były z tych innych takich sieciowych gier. To chciałbym to ograć właśnie na oddzielnym kanale, gdzie po prostu na, na chillu robię materiały losowe, w większości kompilacje, w większości funny moments, ale też pokazuję, jak gram w, w ciągu meczy, jak wygląda komunikacja oraz po prostu ewentualnie w przyszłości zacznę robić jakieś tutoriale typu jakieś skill, skill boostery, tak jak robi Matthew, może jakieś, może jakieś update logi, jakieś analizy aktualizacji, analizy jakichś mechanik z gier. A, jeszcze na tym kanale wyczekujcie serii właśnie stworzyłem Geometry Dash przy pomocy przy pomocy A I. To też z tego będzie seria. A na kanale C S-owym będzie, będzie seria na temat tworzenia mapy do C S a. To też chciałem to zrobić, więc pomysłów jest multum, czasu jest mniej, a motywacji. Motywacją jesteście wy. To wy mnie motywujecie do działania. Jeżeli oglądacie moje treści, jeżeli jakby działacie aktywnie, to bardzo mnie to motywuje i bardzo się wtedy cieszę. Jeżeli, jeżeli nie oglądacie, jeżeli faktycznie kanał spada, to do tej pory się właśnie jakby zniechęcało mnie do robienia treści, ale pomyślałem sobie, kurde, przecież to jest moje hobby. Czemu ja się przejmuję tak statystykami, będąc małym kanałem? Jakby każdy duży celebryta powtarza. Na początku nie patrz na statystyki, nie, nie patrz na, nie patrz na oceny, bo ludzie bardzo oceniają nowe kanały, bardzo dużo jest hejtu, dużo jest takich negatywnych emocji, dużo jest różnych rzeczy. Więc pomyślałem w sumie, na chuj ja się przejmuję. Będę tworzył treści tak jak mi się podoba, jeżeli nie będziecie oglądali, mówi się trudno i tak i tak będę to starał się tworzyć, bo jest to moje hobby i tak rozwijam się po prostu w postaci, jakby inaczej, w taki sposób robię po prostu swoje portfolio i chciałbym też właśnie pokazać, jak montowałem przykładowo, jak montowałem dwa lata temu, a jak montuję teraz przykładowo. Jak mont-, a w przyszłości jak, montow-, jak montowałem teraz, a jak montuję, jak będę montował w przyszłości, bo to, to wiadomo, im więcej człowiek... Helikopter. Wracając, to, to ja tworzę treści dla siebie i ja właściwie dążę do tego, żeby po prostu uczyć się montować, bo może być może jako free, free, być może jako freelancer w przyszłości będę działał jako montażysta dla jakichś twórców. Więc chciałbym się nauczyć montować, chciałbym to ogarnąć w pełni, żeby po prostu opanować to. Tym bardziej, że jestem grafikiem, więc y, montaż filmu dla mnie to jest podstawa i fajnie by było, żebym to doszlifował, żeby po prostu, żeby stworzyć taki jakby, taki swój diament, po, powiedzmy. Swój diament, który po prostu szlifujemy i robimy go pięknym, czyli w tym wypadku moim pięknym diamentem będzie mój własny kanał, który po prostu doceniam, dążę do niego, do rozbudowy jego, a także właśnie wspieracie go wy. Oglądając moje treści, lajkując je, komentując, a także wbijając właśnie na Discorda, którego wiadomo, pod-, podlinkowuję w opisie, żeby dołączyć do naszej społeczności i naprawdę fajnie być w naszej społeczności, bo powiem szczerze, że to naprawdę świetne osoby, wspaniałe, które po prostu poznałem jakiś czas temu. E, działamy teraz już, niektórymi działamy już kilka lat, niektóry, niektórymi po prostu od niedawna, ale naprawdę jest fajny klimat i fajnie się rozmawia, więc jeszcze raz dziękuję za, dziękuję za bycie ze mną w trudnych chwilach. E, szczególnie podziękowania dla znajomych, którzy ci, nie będę wy-, nie będę wy-, nie będę palcami wytykał kto, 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 ale dziękuję wam bardzo za to, że mi po prostu, szczególnie wczoraj, że miałem po prostu ciężki dzień i Mo- mo- momentem po prostu się podłamałem. A dzisiaj po prostu, dzisiaj jest lepiej. Dalej mam niby w głowie coś, że po prostu, że takie negatywne, negatywne myśli. Coś, że po prostu, że po co ja to wszystko robię, po co, po co ja istnieję i w ogóle. Ale dzisiaj po prostu trzeba się przełamać, muszę się przełamać, bo cholera, nie chcę dopełnić, nie chcę doprowadzić do tego błędu, co zrobiłem dawniej, czyli rok czasu nic nie nagrywałem, a kiedy wróciłem, nie widziałem żadnych efektów na kanale, a to właśnie wiadomo, nie dość, że ubiłem własny kanał, to jeszcze przy okazji go potem skasowałem, bo stwierdziłem, że w sumie i tak i tak, no ale zresztą to jest długa historia, może to na kiedy indziej. Zresztą wbiliśmy czterysta, czterysta szesnaście subów, było czterysta dziewiętnaście, ale no tam suby spadły, ale mniejsza. Wbiliśmy ponad, jak niech ja wejdę w statystyki, zróbmy wyświetlenia od początku. Ponad pięćdziesiąt tysięcy wyświetleń, z czego publiczne wyświetlenia, nie wiem czy się odświeżą czy nie, ale publiczne wyświetlenia mam ich czterdzieści jeden tysięcy. Tego jest naprawdę dużo, widzowie. I bardzo to dziękuję, bo że w ciągu sześciu miesięcy, siedmiu miesięcy, bo tam no, liczmy ten nieszczęsny grudzień, po prostu udało się tyle zrobić. Co prawda sporo filmów też wykasowałem z swojego kanału, które miały też po tysiąc wyświetleń, ale kurczę, no sam fakt, właśnie muszę zaktualizować w ogóle opis, mam kanał dedykowany pasjonatom gier wideo, oferujący bogaty wybór gameplayów. Kurde, to nie są gameplaye, to są, to są głównie filmy typu, typowo rozrywkowe, bądź linearne serie. No to plan jest taki, żeby to ogarnąć, plus właśnie musiałbym ogarnąć miniatury, szczególnie Seaopolis może jakoś fajnie ogarnąć, bo takie proste miniatury są spoko, ale są monotonne, więc to będę musiał. Geometry, Geometry Dasha chyba też jakoś ogarnę, chociaż kolor, kolory fajne się, fajnie się symbolizują, więc nie wiem, zobaczymy. Jedynie, jedyne miniatury, które na bieżąco robię, to właśnie jest Age of History, a także vlogi. I z tego co widzę, że niektóre, niektóre właśnie miniatury z Age'a, te stare, będę musiał zmienić na nowy styl, a nowe miniatury z Age'a będę musiał jakoś dostosować, żeby miały też swój indywidualny styl, bo Age of Age dwa ma zajebisty styl, a Age trzy tego stylu jeszcze nie ma, więc to będę musiał jakoś fajnie ogarnąć. No ale dobra, ja w takim bądź razie dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli jesteś tu nowy, zapraszam na Discorda, zapraszam do subowania tego kanału, a jeżeli jesteś stałym tubylcem, który powrócił, to naprawdę obserwuj ten kanał, bo tutaj będzie się działo w przyszłym roku bardzo dużo. I ja mogę wam to obiecać. Umówmy się na publikację codziennie o godzinie osiemnastej. Myślę, że to będzie taka optymalna godzina do publikacji, a jeżeli nie, to zrobimy tą publikację prędzej. Będę starał się montować na zapas, żeby mieć zapas filmów, jeżeli w razie jakiegoś wyjazdu po prostu będę je wrzucał, w razie jeżeli nie będę mógł nawet nagrać nic, to po prostu żeby mieć też zapas materiałów, a w momencie, kiedy właśnie będę miał więcej czasu, to będę ten zapas uzupełniał jeszcze bardziej. To myślę powinno nam pomóc w rozbudowie naszego kontentu. Więc dobra, ja w takim razie dziękuję za uwagę i widzimy się jutro. Więc na razie.